Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaczynamy tutaj budowę. Jak widzieliście kolejny odcinek, żeśmy znaleźli... O, przywitał się i, i mój kumpel. I teraz będziemy... On dzisiaj buduje domek, on ma takie zadanie, że już w połowie prawie go wybudował. Ale dobra. Oprowadźmy widzów już po domku. W połowie budowanym. <laughs> Dużo pomieszczeń. Ale dobra, my się zajmiemy swoim zadaniem, bo mamy dzisiaj inne zadanie niż budowanie domku, bo mamy zadanie tu. I tu będzie właśnie jaskinia. Znaczy nasza kopalnia prywatna. A muszę zrobić sobie kilof jeden. Z dwa kilofy, żebym mógł przejść dalej do działania. Okej, mamy drugi. Dobra, spoko. Co tam pisałeś? Ej, ej, ej. Bo ja się biorę za robotę, a ty mnie tutaj lejesz. Na razie to dam ci cały kamień, jaki mam. Właśnie ci już rzuciłem jakby co. Znaczy tutaj nie potrzeba chyba drabiny. O. Czy tak da się wejść? Da. Spoko. Ej, no bez takich. Bo ja ci szybko tego kamienia jeszcze nie przyniosę. <laughs> Ej, masz pochodnie? Masz węgiel czy coś? Bo ja nie bo ja się kopię w dół, a nie wziąłem tego i tego. Masz coś? O Boże. A w piecyku jest węgiel, to stwórz mi parę pochodni, jak jest. Wow. A jest w okolicy węgiel? <laughs> O Bożu. Ja już nie wierzę w siebie. Tym, to mi się nieźle na odcinek teraz przygotowali. Uważaj, creeper! O, dobra. Zagrożenie. Kurde! No nie! Jeszcze przy węglu moim.
<laughs> Uważaj! Siekierką go. O. No. Ja cię sunę, że my węgla nie mamy. No aż taka bieda u nas? <laughs> Wszystko się spaliło. Typowa Polska, <laughs> tak? Typowa Polska. Zgadzam się. Ale dobra, dobra, już, już po sprawie. Mamy. Mamy to. Ale typowa Polska to się kurczę zgadzam ci powiem. Eee... Dobra, mam pochodnie jak coś i idę się wezmę za tą... Kogo? A, już chyba wiem, o co ci chodzi. Jak coś, to ja już się wziąłem za tą naszą kop- kopalnię. O Boże. Ej, bo jest głupia sprawa. Nie będziemy mogli mieć e, z zejściem w dół pochodni w ogóle. <laughs> No. Ktoś mówił o zasadach Minecrafta, ja nie kopać się pod siebie. Ja, ja mam to gdzieś. Halo, zasady? Eee, wywalone w zasady. A co to zasady? <laughs> O nie. Co to zasady, tak. Co to są zasady? Jak z tą wypłatą, nie? Kiedy wypłata? <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Ogólnie to słyszę szkieleta i się mi nie bardzo to podoba, nie? Oj, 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 oj. <laughs> Tak, wiedziałem, że to są, że on to napisze. Normalnie plus dziesięć, że on to napisze, nie? <laughs> No nie, jeszcze tu wpadł.
Czekaj, o, czekaj, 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 czekaj. No. Ja pier... <laughs> Jak poleciał do góry. Czekaj, tak, który my mamy poziom? pięćdziesiąty ósmy, tak? Eee, chyba mi tych drabinek zabraknie, ci powiem. Więc jakbyś mógł, to pozbieraj drewna i ten, zrób ten. O nie. Zrób e, drabinkę i mi możesz tutaj rzucić. Jakbyś mógł, oczywiście. Zrobiłeś? Aha. <laughs> Spoko. Nie. No to jakbyś mógł, to mo... bym cię poprosił o to. Bo mam piętnaście drabinek, a jeszcze muszę tyle w dół się wbić, że ojej. Czekaj, bo jestem na poziomie czterdziestym dziewiątym, nie? A muszę się wbić na jedenasty, dziesiąty. No. To na... O, dzięki, dzięki. Ale łupło, aż u mnie w słuchawkach słyszałem, nie? Jak to łupło wszystko. <laughs> Ale... Chyba się zrespiłeś tam, gdzie się powinny zrespić, co? O Boże, czterdziesty trzeci, a gdzie do jedenastego? O, ty, węgiel mam. Nie, nie będzie takiej biedy. <laughs> U nas. Mamy ósmą minutę odcinka, kurde, kurde. No, ten znowu tu idzie. Uważaj, bo tu drabinek nie ma. W połowie, nie? Jakbyś pieprznął, to...
Ej, bo znowu mi się drabinki kończą. Taka sprawa. Zrobisz? Czy nie, czy nie masz czasu? A, nie masz jak? No to dobra, no to se pójdę jak coś. A, spoko. To chodź na górę. Ej, halo. Ej, nie, nie bij mnie! Co ty robisz? Ej! Serduszko mam tylko! Czemu ty to robisz? Czemu ty to niszczysz? Halo? Halo? Mój kilof. Mhm. Dobra, ja idę po drewno. O, żeś! Jasny gwint. Prawie mnie szkielet zabił i tyle w temacie. <laughs> O kurde, pszczoła! O, o! Kolejny problem. Podwodny zombiak. Okej. Sąsiad, a ty nie robisz tego domku? No to dobra, to rób, a nie patrzysz na pszenicę X D. <laughs> Ogólnie mam problem znowu. Mały. Bo mi się speed wyłączył. Przez głód.
Musimy skrzynkę zrobić ogólnie, nie? Taka sprawa. Ej, bo ten czas tak zasuwa, że za czternaście, około dwunastu minut koniec odcinka już. <laughs> Też się dziwię, że tak szybko to leci, ale... No co człowiek zrobi, jak nic człowiek nie zrobi. Bo mamy trzynaście minut już odcinka za nami, nie? Więc ja się biorę za to drabinę już. O nie! Dobra, drabina i lecimy na dół z powrotem, żeby to skończyć już, nie? Bo już naprawdę czas nas goni. A jeszcze mamy tego niedokończonego. Ej, jak się szybko robiło, że on tak szybko schodzi z tej drabiny? Chyba się nie da, co? Nie. Dobra. Ej, złoto mam! <laughs> Tylko nie mam czym go wykopać. Ja cię! Sąsiad, coś ty narobił. O Boże. Dobra, daj mi co potrzebne. Szybko. Bo już piętnaście minut za mną. Daj mi tylko kilof i moją drabinę i tyle. No i dobra, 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 dobra.
Dobra, dobra. Spoko. Bo mnie tu czas goni. Ja, co ty robisz? No dawaj do góry, bo mnie czas goni. To wyżej jest. Ogólnie jest sprawa, nie? Bo znowu drabiny mi się skończyły. <laughs> Boże, jaki pech z tymi drabinkami. Dobra, jest git, mam. No trochę cisza, ale dobra, spoko. E, już mamy drabinę i lecimy w dół, bo jeszcze ile? No kilka poziomów w dół jest, nie? I to chyba już ostateczne poziomy w dół. Tak, bo czternasty już. Trzynasty, dwunasty, jedenasty i dziesiąty, dobra. Koniec, sąsiad, koniec.
E, szczerze, to diamenty tu, tutaj są normalnie. Raczej. Bo to jeden siedemnaście. Bo kurde, zamurował mnie. Ja cię sunę, nie wierzę. Dobra, jesteś tym kierownikiem bu- budowy, ale bez takich, jo. Bebet. No. Bez takich żartów. No ej! Kierowniku! Bo inaczej się policzymy. <laughs> Żart. No. To nieźle. Wiem, że tam co miałem zrobić, to jest zrobione. Reszta to już mnie nie interesuje. <laughs> Więc spokojnie. Zrobione. Tam będziemy kopać. I kopać. Oj, oj. No dobra, dobra. Idę zobaczyć, jak to wygląda ogólnie. Wszystko. Od dołu. Ej, ja wiem, co zrobię. O nie, mój kilof.
Aha, no okej. Ogólnie to śmiesznie słyszę, jak szkielet kości se poharatał. Bomba. Co za bomba? Nie strasz. <laughs> Dobra, sąsiedzie, chyba będziemy już kończyć, bo dwadzieścia dwie minuty już mam, wiesz? A. <laughs> No, będziemy kończyć już. No to wie, a więc żegnam się z wami, widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Jeżeli wam się odcinek w ogóle spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem i może komentarz jakiś. Pożegnaj się może. Ja już się pożegnałem. Na razie, cześć, do kolejnego odcinku.